No to zacznijmy. Najlepsza bateria w 2025 roku to będzie S25 Edge. Najlepszym możliwy pod względem specyfikacji będzie iPhone 16e, a jeżeli chodzi o największą opłacalność i najlepszą cenę, iPhone 16 Pro Max w wersji 1 terabajtowej. Oczywiście głupi żart. Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w serii Topek, czyli najbardziej opłacalnych smartfonów, które przygotowuję dla Was raz na kwartał. W tym roku będzie to drugi materiał. Podejrzewam, że gdzieś tam w okolicach jesieni oraz zimy pojawią się dwa kolejne materiały. W przyszłym miesiącu powinien się jeszcze pojawić materiał najlepszych smartfonów, które wyszły w 2025 roku do pierwszej połowy. Tak zresztą też przygotowałem w zeszłym roku, ale dzisiaj skupiamy się najbardziej opłacalnych urządzeniach. I muszę powiedzieć, że względem ostatniej topki, która jest tutaj, sporo się zmieniło, sporo nowych urządzeń zostało wyrzuconych, w sensie nowych. Nowe urządzenia się pojawiły, a niektóre stare już, które moim zdaniem nie są aż tak bardzo opłacalne, zniknęły z listy. Dobrze, moi drodzy, ja wiem, że część osób, która systematycznie i cyklicznie ogląda te materiały, doskonale wie, jaka jest klasyfikacja i jakimi kryteriami kieruje się przy wyborze smartfona. Jednak podejrzewam, że też dzisiejszy materiał będą oglądać nowe osoby, dlatego krótko powiem, jakimi kategoriami kieruję się przy wyborze smartfonów. Po pierwsze, bierzemy urządzenia od kwoty 0 do maksymalnie 4000 zł. Nie więcej, nie mniej, nie przekraczamy tej bariery 4000 zł. Uważam, że i tak w tym roku to jest wystarczająca kwota, żeby maksymalnie znaleźć naprawdę świetny smartfon. Po drugie, materiał nie powstał przy współpracy z żadnym producentem telefonów. Po trzecie, bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie urządzenia z polskiej dystrybucji, w ramach której macie możliwość otrzymania ich na fakturę. Wiadomo, niektórzy prowadzą działalności gospodarcze. Oczywiście materiał ma charakter subiektywny, więc jeżeli Ty masz jakieś inne propozycje na temat urządzeń, gorąco zachęcam do pisania swoich propozycji w komentarzu. Urządzenia, jakie wybieram, są nie tylko z tego roku. Mówimy w tym materiale ogólnie o sprzęcie, a nie robimy z tego pełnoprawną recenzję, bo materiały w razie czego w postaci tych wszystkich urządzeń, które dzisiaj dla Was omawiam, są osobno per dane urządzenie przedstawione dla Was w formie mojej opinii. No i oczywiście uwzględniamy urządzenia, z którymi miałem dłuższą bądź krótszą styczność, a kolejność jest od najtańszego urządzenia do najdroższego, natomiast absolutnie to nie jest tak, że najdroższe urządzenie jest urządzeniem najlepszym, a najtańsze najgorszym, bo to oczywiście będzie zależne od Waszych potrzeb i tego, ile jesteście w stanie przeznaczyć na smartfon. Dla kogoś telefon za 2000 zł może być najlepszy i ja to w pełni rozumiem. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do miejsca 10. Na pierwszym miejscu z tych najtańszych pojawia się chyba po raz ostatni Galaxy M15 5G. Urządzenie znowu staniało, na ten moment jego cena to zaledwie 549 zł, a uwzględniając ogromną baterię 6000 mAh Ekran AMOLEDowy 90 Hz oraz jeszcze 4 lata wsparcia aktualizacjami. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych, najtańszych możliwych opcji, jaką mógłbym Wam polecić. No jeżeli chcecie przeznaczyć na smartfon w tym roku już coś około 500 zł, moim zdaniem wiadomo top, nie oczekujmy cudów, bo jest to telefon za 500 zł, ale jak za 500 zł uważam, że jest bardzo, bardzo dobrze. Ze względu na ekran, baterię oraz jeszcze 4 lata wsparcia aktualizacjami. No i rzecz jasna jest to Samsung, a dobrze wiemy, że w Polsce jest wiele zwolenników tej marki. Na drugim miejscu pojawia się nowość i tutaj zresztą niedawno przygotowałem recenzję tego urządzenia. Ona jakoś super nie weszła, najzwyczajniej w świecie nie wypozycjonowałem się w przypadku tego materiału. CMF Phone 2 Pro, czyli podmarka Nothing, urządzenie wycenione na kwotę zaledwie 999 zł, w ramach którego otrzymujemy baterię 5000 mAh, doskonały ekran AMOLEDowy z jasnością na poziomie aż 3000 nitów piku. Jest to ścisła czołówka, ekran w teorii i w praktyce jeden z najlepszych, nawet śmiało mogący konkurować z urządzeniami za 3, 4 czy nawet 5 tysięcy złotych. Dodatkowo solidny aparat 50 megapikseli, brak stabilizacji optycznej, ale ta stabilizacja cyfrowa wcale nie jest zła.
Natomiast sam autofokus, mimo iż jest wiatr, działa całkiem nieźle. Natomiast nie wierzę, że nie będzie bujanka. Po prostu nie wierzę. A i mam możliwość zbliżenia dwukrotnego. Może i to źle nie wygląda. Nie wiem, po wrzuceniu tego na komputer będzie wszystko jasne.
Możliwość nagrywania filmów 4K oraz 3 lata wsparcia aktualizacjami. CMF Phone 2 Pro gorąco polecam. Na miejscu trzecim znalazło się urządzenie, które już od jakiegoś czasu pojawia się w tej liście, ale systematycznie spada. I na ten moment w kwocie około 1600-1700 zł. Ja wiem, że w tym roku pojawiły się już nowe wersje, ale patrząc po nowych wersjach, te są dosyć drogie. Mowa tutaj o Motorola Edge 50 Pro, urządzenie, którym zachwycałem się ponad rok temu w materiale i nadal uważam, że jest to bardzo solidne urządzenie, szczególnie kiedy jego cena spadła o ponad 1000 zł w zaledwie rok. Bateria 4500 mAh, Snapdragon 7 generacji trzeciej, 8 bądź 12 GB RAM, świetna jakość wykonania, ekran POLED, 3-letnie wsparcie aktualizacjami, 50 megapikseli aparat, możliwość rejestracji filmów 4K, jak za 1600-1700 zł moim zdaniem sztos. Na miejscu czwartym pojawia się kolejna nowość w postaci ostatnio omawianego Nothing Phone 3a Pro. Smartfon na ten moment wyceniony coś za około 1700-1900 zł dla osób, które oczekują dużego smartfona, charakterystycznego, oryginalnego, chociażby poprzez wygląd samego systemu, moim zdaniem naprawdę ok. 50W ładowanie, bateria 5000 mAh, Snapdragon 7S generacji trzeciej, ekran 6,7 cala, 3-letnie wsparcie aktualizacjami. Jeżeli ktoś ma smartfona od Nothing, zresztą tak samo jak CMF, każdy doskonale wie, że jest to ta firma. Moim zdaniem naprawdę świetny telefon za sensowne pieniądze.
Jeżeli szukasz czegoś poniżej 2000 zł znacznie, moim zdaniem warto jest spojrzeć na smartfony od Nothing. No i dochodzimy do połowy dzisiejszego zestawienia. Na miejscu piątym znalazł się Galaxy A56, czyli droższy odpowiednik A36. A36 także spoko telefon, oczywiście tańszy. W A56 mamy baterię 5000 mAh, ładowanie 45 W, a nie 25 jak we flagowych S25 małych. Dodatkowo solidny Exynos 1580, 6 bądź 12 GB RAM, ekran 6,7 cala, oczywiście certyfikat wodoszczelności, bardzo dobry ekran, dobra jakość wykonania. Ogólnie jest to taki tańszy odpowiednik S24 FE. Jeżeli ktoś szuka smartfona od Samsunga poniżej dwójki, bo coś za około 1700-1800 zł, moim zdaniem warto. No cóż, aż chciałoby się dostać któryś z urządzeń na prezent, no ale poszukajmy czegoś w bardziej przyziemnych cenach. I tu cały na biało wchodzi wieloletni partner mojego kanału, czyli polscy Cyrulicy z Katowic, oferujący oryginalne i świetne jakościowe kosmetyki dla mężczyzn, olejki, mydła, szampony, kartacze czy inne zestawy. Co mógłbym polecić prywatnie od siebie, jako wieloletni użytkownik? Oczywiście wszystkie perfumy serii Bourboneska o zapachu whisky i kawy, klasyczek. Dodatkowo balsam i olejek Victory, Cherry Bomb oraz nowość w postaci serii French 7.5. Zatem jeżeli ktoś z Was szuka jakiegoś niewielkiego, ale jakościowego prezentu na Dzień Dziecka, dla siebie albo dla swojego faceta, nie oszukujmy się, każdy facet jest dzieckiem, czasami starszym, czasami młodszym, ale jednak, wiem to z doświadczenia, to gorąco polecam i jak zawsze z kodem nieantyfan macie zniżkę na cały asortyment, w tym roku nie 20, a 25% z kodem nieantyfan 2025. Gorąco polecam, koniec lokowania. No to lecimy z drugą połówką i tutaj może być trochę kontrowersji, ale uważam, że spoko. Dlaczego spoko, to wytłumaczę. W tym roku wyszedł iPhone 16e, który miał być odpowiednikiem budżetowego iPhone'a za 3000 zł, a Google wydało swojego Pixela 9a, który jest na ten moment blisko 1000 zł tańszy, bo jest wyceniony coś za około 2200 zł, a moim zdaniem pod sporą ilością elementów jest smartfonem odczuwalnie lepszym. Po pierwsze, znacznie większa bateria 5100 mAh, 8 GB RAM, 7-letnie wsparcie aktualizacjami, bardzo dobry ekran, bardzo dobra jakość nagrywania filmów, sensowna przekątna 6,3 cala. Jedyny minus tego urządzenia, jaki zauważyłem podczas przygotowywania recenzji, to fakt, że ta ramka faktycznie jest gruba, ale poza tym ja wiem, że w tej cenie możecie znaleźć już Pixela 8, nawet jak ktoś dobrze sobie poszmąci, to znajdzie podstawową dziewiątkę. Nie wiem, czy akurat w sklepie i na fakturę, ale jesteście w stanie znaleźć. Natomiast ja mimo wszystko, uwzględniając konkurenta w postaci iPhone'a 16e, Pixela 9a jestem w stanie polecić. Tyle, takie moje zdanie. Na miejscu siódmym pojawiają się dwa smartfony. Smartfony, znowu wszystko będzie zależne od tego, ile jesteście w stanie przeznaczyć, albo 2300, gdzieś plus minus 2300 na Samsunga Galaxy S23, albo 2700 na S24. Urządzenia bardzo podobne, wiadomo, jeden ma Snapdragona, drugi ma Exynosa, natomiast jeżeli chodzi o konstrukcję, rozmiarowo bardzo zbliżone, bo 6,1 oraz 6,2 cala, aparaty główne 50-megapikselowe, możliwość nagrywania filmów w 8K, solidne głośniki, certyfikat wodoszczelności. Ogólnie seria S mała, bazowa, to są bardzo solidne telefony i na ten moment S23 i S24 bardzo dobrze wycenione.
Też jeżeli chodzi o aktualizację, biedy nie ma. W przypadku S23 te aktualizacje są krótsze, bo gdzieś tam jeszcze 2-3 lata zostały, ale w przypadku S24 to od tego roku jeszcze 6 lat z głowy. No i ostatnie trzy miejsca. Na miejscu ósmym pojawiają się telefony dla zwolenników Apple'a, iPhone 15 albo iPhone 16. Wiadomo, wszystko znowu będzie zależne od ceny. 15 wyrwiecie coś za około 2600 zł, 16 coś za około 3100 zł. Różnice nie są jakieś drastyczne. Jakiś czas temu też przygotowałem materiał na temat tego, że 15 mają czasami problemy z bateriami i przypisuje się pod to. Zatem jeżeli ktoś ma możliwość dołożenia kilkuset złotych, sugeruję wybrać 16. Natomiast jeżeli ktoś ma 15, no wiadomo, no absolutnie nie ma sensu przesiadać się z 15 na 16. Różnice nie są jakieś drastyczne. Niektórzy mówią, że AI od Apple'a, no ale jakie jest AI od Apple'a dobrze, wszyscy wiemy. Tak czy siak, miejsce ósme to ex aequo iPhone 15 bądź 16, w zależności od waszego budżetu. I tutaj może na koniec trochę kontrowersji, choć wydaje mi się, że nie. Pamiętacie Pixela 9 Pro XL? Urządzenie, które w tym momencie na Google Store jest wycenione na 5399 zł. No w tej cenie ciężko powiedzieć, że mimo iż to smartfon jest ok. Ciężko natomiast powiedzieć, że jest to opłacalny smartfon, ale na ten moment w Komputroniku macie możliwość kupienia tego urządzenia coś za około 3600 zł. Tak, 3600 zł, a nie 5399, a uwzględniając 7-letnie wsparcie aktualizacjami, dobre filmy, dobrą rejestrację zdjęć, świetny ekran, bardzo dobrą jakość wykonania, dużą baterię, 16 GB RAM. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobre urządzenie, jak za cenę około 3,5 tysiąca złotych. Jeżeli ktoś szuka czegoś dobrego za 3,5 tysiąca złotych i chce mieć iPhone'a na Androidzie, Pixel 9 Pro XL za 3,5 koła, moim zdaniem sztosiwo. No i na koniec, mimo wszystko, raczej się tutaj nic nie zmieni. Jeszcze moim zdaniem z tym najbardziej opłacalnym w kwocie niższej niż Pixel okazuje się OnePlus 12, urządzenie, które w sklepach na ten moment jest za 3000 zł. Mamy w porównaniu do Pixeli szybsze ładowanie, bo aż 100-watowe i 50-watowe indukcyjne, bateria większa 5400 mAh, jeszcze 3 lata wsparcia aktualizacjami, bardzo dobry ekran, fajna nakładka Oxygen OS, solidne zdjęcia i pliki wideo, natomiast mam wrażenie, że to nie jest poziom Pixela. Tak czy siak, jeżeli ktoś chciałby mieć najbardziej moim zdaniem opłacalny smartfon za około trójkę, OnePlus 12. Chciałbym tu wrzucić 13, ale na polskiej scenie sklepów niestety te ceny są znacznie większe niż 3000 zł, bo najczęściej to jest nadal około 4000 zł z fakturą, więc być może za parę miesięcy na jego miejsce wjedzie 13, zobaczymy. I tak mniej więcej, moi drodzy, prezentuje się moja subiektywna tego kwartalna lista najbardziej opłacalnych smartfonów w drugim kwartale 2025 roku. Już gubię się w tych latach. Szanowni Państwo, a jak Wy zapatrujecie się na najbardziej opłacalne smartfony? Oczywiście wszystkie smartfony, o których dzisiaj mówiłem, macie w przepiętym linku w komentarzu. Chyba wszystkie de facto możecie kupić w sklepie Komputronik, chociażby takiego Pixela 9 Pro XL też w takiej sensownej cenie. A jakie Wy macie Propozycje smartfonów najbardziej opłacalnych za sensowne pieniądze. Gorąco zachęcam do sekcji komentarzy, bo wiadomo, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, a jeżeli chcecie przedstawić swoje, to gorąco zachęcam do sekcji komentarzy. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!